Cześć, w tym odcinku Wojtek WG9. W tym odcinku sobie nagramy drugą przygodę z Minecrafta. Więc zaczynamy. A nie, bo to... No poczekajcie, bo to nie tak. Tylko to musi być Play Xbox Live. To musi być tak, tak. Lava is die. Może tak. Albo nie. Tworzymy sobie nowy świat, dobra. B. Tworzymy nowy świat. Au! Jeszcze.
Gramy razem? Gramy razem.
Nie. Cicho. Dobrze. Mamy świat. O Boże. Jeszcze mam nowego, tak jak już mówiłem. Drugi odcinek.
Mój brat jest bardzo dobrym youtuberem i chciałbym wam powiedzieć, że obejrzyjcie sobie jeszcze takiego jednego youtubera. On się nazywa Vicky Geyser. Subskrybujcie jego kanał i dawajcie lajki, bo on naprawdę ma fajne filmiki.
I jeszcze mnie. Dobrze?
No i
Oczywiście ze mną jest mój brat Wilki Gejzer, ale ja się inaczej nazywam, bo mam nowego tableta. A tamten mi się rozwalił. Oczywiście go później rozwaliliśmy. Mój brat nie mógł go złamać na pół, więc go rzucaliśmy, deptaliśmy, skakaliśmy na nim. Bo tamten był jakiś tam. Kurczak! Ale go. Dawaj. Ale spidala. Ale... Dam kwiatki mamie. Tu ma być przygoda.
Używam skina. O, takiego mam.
No cześć, córeńko. Oko sobie wydłubiesz.
O, takiego.
No. No wstawię, no.
Więc.
Proszę, Wojtek, mama do ciebie.
Cześć, mamo.
Czego ty cały czas dłubiesz?
Cześć. Nie. A powiedziałaś, że dzisiaj zagramy, że dzisiaj pójdziemy na basen.
Powiedziałam, że może pójdziemy na basen, ale nie obiecałam tego na 100% i nie wiem, czy dzisiaj zdążę. Wolałabym jutro, dlatego że ja jeszcze dzisiaj wieczorem muszę wyjść na godzinę.
Ale ja jestem teraz zajęty, bo ja nagrywam.
Ja rozumiem, a to nie będzie ci przykro, jak zostaniesz w domu?
Nie.
Aha. No dobrze, to buźki, to pa.
Pa.
No i tu mój brat właśnie rozmawia przez telefon.
No i miałem stopa, ale musiałem jakoś chodzić. Dobrze, to jest przygoda. Wiem. No to więc idziemy na tą przygodę.
Idę kaszę gryczaną gotować.
Jeśli to jest Minecraft na tableta. Oczywiście ten odcinek będzie trwał 5-6 minut, żeby nie przedłużać. Tak jak youtuberzy to robią godzinę, żeby tego tak nie przedłużać. Czy muszę teraz to zjeść? Nie, owca nam nie pomoże. Zobacz, jaki ładny skin. Dobrze, więc postawimy kwiatki, żeby rosły dalej. Że idziemy. Muszę coś tu zabić. Jakąś krowę, świnię. To było jeść. Bo ja oczywiście mam mało serc, a gram na potwory. Naprawdę muszę jakieś jedzenie zdobyć. O, jest krowa. Oczywiście już teraz skończymy ten odcinek, tylko tam zabiję krowę. Już trwa 5 minut. A nie, może sobie nagramy 6. 6 minut będzie trwał ten odcinek, będzie z intrem. Oglądam mojego brata filmik, jak zrobił intro, już wiem. Wiki Gejzera. To mój brat. Nie spidalaj! Nie spidalaj! Kurwa, spidalaj. Pierdziele. Się to mojej babci telefon dzwoni. Jest!
No nie, to było przeterminowane mięso. Nie, to jest przeterminowane. I'm hungry. Jestem hungry. No, do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, Wojtek WG9.